Dla Polskiej Grupy Zbrojeniowej MSPO 2016 było wielkim wydarzeniem, bardzo ważnym i jednocześnie wielkim sukcesem. Po tych 4 dniach targów mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że zadziwiliśmy świat. To były fantastyczne dni, to była cała masa spotkań, cała masa bardzo konstruktywnych paneli, podpisane dokumenty i wiele, wiele deklaracji i pracy na przyszłość.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, że może być tutaj na 24. edycji MSPO, bo tu jest doskonała okazja pokazać do cały region, nie tylko Polski, ale potencjalnych klientów tutaj na Europa Środkowa, jak jesteśmy gotowi, nasze produkty.
24. Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego oceniamy znakomicie. Świetna organizacja, najwyższej rangi przedstawiciele w delegacjach zagranicznych, zarówno rządowych, jak i zagranicznych firm, z którymi szeroko współpracujemy. To jest świetne miejsce do tego, żeby podpisać umowy, których nie udało nam się podpisać z różnych względów w ciągu roku od poprzednich targów. Dla nas jest to najważniejsze wydarzenie marketingowe w ciągu całego roku.